Na szeptanki zaprasza Hanka. Badajcie tajemnice razem ze mną. Dziś opowiem Wam historie, które jednak chyba są bardziej niezwykłe niż te najdziwniejsze, którymi Was podejmuję na tym kanale. Jedni rozpatrują je w kategoriach cudu, interwencji siły wyższej. Uważają, że bez anioła stróża się tu nie obyło. Inni nie są przekonani, ale też nie potrafią w sposób przekonujący wyjaśnić, co się tu właściwie wydarzyło. Jak to się stało, że mała Lily ocalała, choć nie miała szans? Kto zawołał do niej ekipę poszukiwawczą, skoro mała była sama? Jak niespełna dwuletni Jason wylądował na środku rzeki na małej wysepce? Był środek grudnia, a on nie miał ubrania i butów. Kto go tam umieścił? Pierwsza historia, którą wam dzisiaj opowiem, jest z pozoru nieprawdopodobna, ale nie brakuje osób, które bez problemu uwierzyły w przebieg zdarzeń potwierdzających to, co wielu z nas czuje na co dzień. Miłość wydaje nam się uczuciem zupełnie innym niż wszystkie, pochodzącym z samego nieba, silnym, ponadczasowym, uniwersalnym. Więc kto wie, być może potrafi pokonać granice pomiędzy naszym a innym światem. Opowieść o Jennifer Gresbeck i jej córce Lily wydaje się tego dowodem. Dziewczyny uległy wypadkowi po drodze od domu dziadków małej do ich własnego. Kiedy ekipy ratunkowe rozpoczęły działania, kobiecy głos nie pozwalał im ani na chwilę stracić mobilizacji i zwolnić tempa, choć wydawało się, że niewiele da się już zrobić. Kiedy wreszcie udało się dostać do auta, okazało się, że jest niemożliwe, by to mama wołała o pomoc. Zgodnie z pierwotnymi przypuszczeniami załogi pracującej nad dotarciem do wraku, kobieta odeszła na zawsze już dużo wcześniej. Cudem ocalała jej córka, która jednak potrzebowała natychmiastowej pomocy. Wydawało się, że o jej udzielenie zadbała kochająca matka. Ale jak to możliwe, skoro nie było jej już wśród żywych? Zbadajmy tę tajemnicę. Zaczynał się weekend, był piątek 6 marca 2015 roku. Dziewczyny właśnie wracały późnym wieczorem, około 22 z Salem, gdzie mieszkali dziadkowie Lili, do Springfield. Dziadek dwulatki uściskał ją mocno, pożegnał się i przypiął ją w foteliku z nadzieją, że niedługo się zobaczą. Pożegnał się także ze swoją 25-letnią córką Jenny, życząc jej spokojnej drogi. Nocna podróż niestety nie przebiegała wcale spokojnie. W pewnym momencie Jenny utraciła kontrolę nad autem, zjechała z drogi i wpadła do rzeki Spanish Fork w stanie Utah, która o tej porze roku była dosłownie lodowata. Nikt nie był świadkiem wypadku, a samochodu nie dało się zobaczyć z jezdni. Minęło 14 godzin, które dla dziewczyn przebywających w takich warunkach oznaczały czas nie do przetrwania. Podejrzewał to wędkarz, który znalazł auto i natychmiast wezwał pomoc.
Pierwsi ratownicy zerknęli na scenę tych wydarzeń i choć w takich sytuacjach nigdy do końca nie tracą nadziei, zdali sobie sprawę, że niewiele wskazuje na to, by w aucie ktokolwiek mógł pozostać przy życiu. Sam wypadek był bardzo poważny, a kilkanaście godzin w lodowatej rzece mogło oznaczać tylko jedno – krańcowe wychłodzenie bez szans na happy end. Zaplanowano tylko zajrzenie do pojazdu, na ile to będzie możliwe, i pozostawienie go do czasu przygotowania akcji wciągania go na brzeg. Kiedy jednak ekipa podeszła do pojazdu, usłyszała ze środka kobiecy głos, który nawoływał z częściowo zanurzonego auta, prosząc o pomoc. Funkcjonariusz Tyler Bedos relacjonował, że ratownicy słyszeli głos mówiący: „Pomóż mi, jesteśmy tutaj, denerwuję się, dlaczego jeszcze nie pomagacie?” To zmieniło wszystko. Teraz nikt już nie myślał o tym, by choćby na chwilę odejść i metodycznie przygotować akcję wyciągania samochodu z rzeki. Najważniejsze stało się, żeby jak najszybciej dostać się do pojazdu i wyjąć z niego cudem ocalałe dziewczyny. Ratownik, który pierwszy usłyszał głos, robił co mógł, by jak najszybciej nawiązać kontakt z kobietą. Starał się mówić jak najwyraźniej. Głos z samochodu słyszał również jego kolega, który zdążył powiedzieć: „Robimy co możemy, żeby się do ciebie dostać”. W końcu udało się przewrócić auto i wówczas ekipa ujrzała matkę i małą dziewczynkę. Ku zdumieniu ratowników kobieta nie dawała już żadnych oznak życia i to zapewne od wielu godzin, co wskazywało na to, że los małej również nie będzie szczęśliwy. Mężczyźni przypatrzyli się Lili. Była wciąż przypięta w foteliku samochodowym, w którym wisiała głową w dół przez kilkanaście godzin. Nie wróżyło to najlepiej, ale teraz strażacy już nie tracili ani chwili, cały czas mając w głowie fakt, że przecież ktoś się z samochodu odzywał. Co prawda rozumieli, że nie mogła to być mała dziewczynka, ale z całą pewnością ktoś tam był. Nikogo poza dwiema dziewczynami nie było. Ale Lili ewidentnie żyła. Teraz wskakiwali do wody, ale akcję utrudniała bardzo niska temperatura, która zresztą później okazała się być na tyle groźna, że mężczyźni musieli być hospitalizowani ze względu na znaczne wychłodzenie organizmu. Niemniej jednak najważniejsze było to, że gdy tylko z bliska ujrzeli Lili, nie było już żadnych wątpliwości, że mała jest cała. Oddychała i było pewne, że przetrwała ten wypadek oraz prawie 14 godzin w pojeździe zanurzonym w lodowatej wodzie. Dziewczynka trafiła do szpitala, natomiast jej mamie nie można było już pomóc. Jak później dowiedzieli się ratownicy, Jenny odeszła praktycznie od razu, wskutek tego, że w wypadku najbardziej ucierpiała jej głowa. Choć odeszła, to w tej sytuacji nie najlepsze słowo. Strażacy są pewni, że pozostała ze swoim dzieckiem, by zapewnić mu pomoc.
Lily spędziła około tygodnia na oddziale intensywnej terapii, ale nie było pewności, jak będzie funkcjonować. Lekarze martwili się stanem jej mózgu, ponieważ dziewczynka spędziła kilkanaście godzin wisząc głową w dół. Jednak po kilku tygodniach mała całkowicie wróciła do zdrowia. Historia mogłaby zdobyć etykietkę miejskiej legendy, gdyby nie jeden mały szczegół. Nie tylko świadkami byli bardzo wiarygodni ratownicy. Na filmie z akcji ratunkowej można wychwycić dźwięk, który rzeczywiście brzmi jak wołająca kobieta. Po jej usłyszeniu policjant natychmiast reaguje. Odpowiada: już działamy, idziemy. Dreszcz na całym ciele macie gwarantowany. Chcecie sprawdzić? Oto zapętlony fragment nagrania.
We're helping! We're helping!
Brzmi to tak, jakby ktoś coś mówił z wnętrza częściowo zanurzonego pojazdu. Co mówi? Do tego jeszcze wrócimy. Oczywiście część osób, które komentują tę historię, nie ma żadnych wątpliwości, że oto kochająca, oddana matka, czy też właściwie jej energia, duch, trwały przy Lili. Miłość okazała się ponadczasowa i pokonała największą barierę, jaką znamy. To historia, w którą tak bardzo chce się wierzyć. Jednak z drugiej strony, co bardziej racjonalni, od razu dopuszczają myśl, że może wołała osoba postronna. Akcja ratunkowa zazwyczaj gromadzi tłumy gapiów, które powoli się schodzą, komentując i nawołując, zagrzewają ratowników i motywują ich do zwycięstwa. Być może nawet samo dziecko, które kwiliło, mogło w takich warunkach brzmieć zupełnie inaczej. Woda, zamknięte auto, emocje ekipy mogły zniekształcić ten dźwięk. Ratownicy jednak nie zgadzają się z tym. Dzięki temu, że bez trudu możemy rozpoznać, z jakiego kierunku dobiegają głosy, możemy się odwrócić we właściwą stronę, gdy ktoś nas woła. Idea klaksonów również zakłada, że zorientujemy się, skąd nadjeżdża auto i zejdziemy mu z drogi. Kiedy dzieci nagle hałasują w jednym z pokojów, od razu wiemy, do którego się skierować. Ratownicy słyszeli wołanie z wnętrza auta i tego są pewni. Rozumieli także konkretne słowa, dlatego uznali, że są z mamą Lili w logicznym kontakcie. Samo nagranie, choć robi wrażenie, nie rozjaśnia zbyt wiele. Jedni słyszą tam wyraźne „pomóż nam, jestem naprawdę zdenerwowana” i sądzą, że jest to klasyczne EVP, Electronic Voice Phenomenon. Dźwięki zarejestrowane w postaci nagrań cyfrowych czy analogowych, niby o niezidentyfikowanym źródle i pochodzeniu, ale przypisywane często duchom. Są to mniej lub bardziej zniekształcone głosy wypowiadające pojedyncze słowa lub krótkie frazy. EVP wykorzystują często łowcy duchów, by sprawdzić, czy w danej lokacji zamieszkuje ktoś poza ludźmi. Mogą to być głosy osób, które opuściły ten ziemski łez padł, ale równie mile słyszane są przekazy od inteligentnych bytów, które nigdy nie funkcjonowały na Ziemi jako istoty ludzkie.
Inni starają się wykazać, iż zjawisko to ma źródło całkowicie naturalne. Jest bardzo prawdopodobne, że zarówno w przypadku EVP w ogóle, jak i tego głosu, który jest w nagraniu, mamy do czynienia z pareidolią, czyli zjawiskiem polegającym na podświadomym odnajdywaniu znajomych wzorów w przekazach całkowicie losowych. Tak, tak, pareidolia to nie tylko buzia w tym tęczu albo zbawiciel na toście. To również rozpoznawanie konkretnych słów lub nawet melodii w przypadkowych dźwiękach. Ratowników to nie przekonuje. O ile nagranie może jest fatalne i niczego wprost nie udowadnia, oni wiedzą, co słyszeli na własne uszy. I wielu im wierzy, niekoniecznie jednak zawsze sądząc, że był to głos Jenny. Tłumaczy się, że pierwsza kobieta, która jako świadek pojawiła się na miejscu, była bardzo zdenerwowana i rzeczywiście informowała o tym strażaków, mówiąc niby do nich, niby do siebie, może do kogoś, kto stał obok. Ekipa ratownicza przypisała ten głos Jenny. Generalnie jednak ta historia jest naprawdę poruszająca i mimo wszystko może dodawać otuchy. Niestety jednak ma i swoją ciemną stronę. Policja podejrzewała, że za wypadkiem może stać problem Jenny, którym była słabość do niedozwolonych substancji. I rzeczywiście, w dodatkowym raporcie policyjnym opublikowanym przez Departament Policji w Spanish Fork ujawniono, iż lekarze potwierdzili u 25-letniej Gresbeck robiący wrażenie miks różnych substancji, w tym leków uspokajających, nasennych i silnych przeciwbólowych, a wszystkie one wpływały na funkcjonowanie mózgu. Okazało się, że ojciec zorientował się, że córka nie zachowuje się w pełni naturalnie i domyślił się, w czym problem. Próbował ją zatrzymać, nie chciał, by wracała do domu. Nie zdołał jednak jej przekonać, tym bardziej, że jak sama mówiła, zupełnie nic jej nie było. Mógł więc jedynie upewnić się, że Lily była odpowiednio zabezpieczona w foteliku samochodowym, zanim Gresbeck wyruszyła do Springville. Według policji w pojeździe znaleziono małą torebkę z ziołową zawartością i nie mówię tu o rumianku, a także medykamenty, których raczej nie zalecił jej lekarz. Mimo tego cienia, jaki rzuciła na matkę ekspertyza i wyniki przeszukania wraku, kobieta była odbierana jako ciesząca się z życia, promieniująca pozytywną energią, która udzielała się ludziom wokół. A przede wszystkim jako kochająca matka, która do końca nie opuściła swego dziecka. O tym, że zimą 2011 roku małego Jasona uratowała siła wyższa, anioł stróż, wiedzą wszyscy w jego rodzinie. Nie ma co do tego wątpliwości wiele innych osób, które na happy end już nie liczyły. Gdy nastąpił, nazwały to bożonarodzeniowym cudem. No bo jak inaczej mały chłopczyk mógłby znaleźć się na środku wydmy na rzece Tiger, przemoczony, ale cały i zdrowy, w środku grudnia, w samej piżamie, nawet bez butów, kiedy temperatura spadała znacznie poniżej zera, a w nocy nawet do -10. Kto go umieścił na wysepce? Kto go uratował?
Jest piątek, Brittany Barton znajduje zajęcie dla swojego synka Jasona, który siedzi na kanapie. Trochę się bawi, trochę zerka na bajki. Ona ma chwilę dla siebie, pędzi do łazienki. Wychodzi o 13:30 i zauważa, że dziecka nie ma. Biega po domu, dookoła posesji, ale po maluchu nie ma ani śladu. Niedawno pies nauczył się otwierać tylne drzwi kuchenne i ćwiczy. Czy tak Jason wydostał się z domu? Pies skoczył na klamkę i otworzył drzwi? Matka zgłasza zniknięcie Jasona z rodzinnego domu przy 250 Blackstock Road w wiejskiej okolicy hrabstwa Spartanburg. Mały ma na sobie tylko bluzę od piżamy z długim rękawem i szorty. Wyszedł bez butów. Cała okolica jest głęboko poruszona. Zapowiada się zimna, mokra noc. W okolicy grasują kojoty. Jasona trzeba znaleźć przed zmrokiem, inaczej nie będzie miał szans. Matka z czasem zaczyna brać pod uwagę nowy scenariusz. Może Jasona jednak ktoś wyniósł z domu. Nie wiadomo, która wersja jest gorsza. Gdyby udało się wytropić osobę, która za tym stoi, może chłopiec przetrwa, bo lodowata noc z kojotami właściwie nie daje mu żadnych szans. Ale czy można liczyć na to, że policja znajdzie trop i tak szybko dotrze do Jasona, że nie zdąży mu się nic stać? Noc nie przyniosła dobrych wieści, ale sobotni poranek wlał w serca ekip poszukujących nową nadzieję. Jednak ani psy tropiące, ani helikopter ratunkowy z biura szeryfa hrabstwa Spartanburg, wyposażony w czujniki ciepła, nie znalazły śladu Jasona. Nawet dzień przynosi chwilę z mrozem. Marzną solidnie ubrani członkowie ekipy poszukiwawczej, a dziecko ma na sobie lekkie ubranka. Pewnie w tej chwili już całkowicie mokre. Coraz więcej członków ekipy ma złe przeczucia. W internecie zaczyna się dyskusja. Mieszkańcy okolic zaczynają analizować sytuację. Zastanawiają się, kto zna prawdę o losach chłopca. Dlaczego matka dwulatka zaszyła się na tak długo w łazience? Odkrywają, że długie godziny spędza na grach. Znajdują jej wpisy na mediach społecznościowych. Post z czwartku poprzedzającego zniknięcie. Kocham mojego męża i syna, ale czasami zastanawiam się, co by się stało, gdybym poszła inną drogą, inną ścieżką zamiast tej. Chciałabym czasem uciec. Godzinę później Brittany Barton pisze: Panie, daj mi siłę na resztę tego dnia. Nie daj mi się bardziej zdenerwować niż tak, jak już jestem. Internauci uważają, że mają trop. Nie wierzą, że matka tak małego dziecka zostawia go w dobrej wierze z psem, gdy się kąpie, wiedząc na dodatek, że pies umie otworzyć drzwi. Ile zresztą musiałaby się kąpać, by dwulatek mógł odejść tak daleko, że dorosła kobieta nie jest w stanie go dogonić, a nawet zobaczyć z daleka. Nagle jednak do mobilnej jednostki dowodzenia szeryfa Chucka Wrighta dzwoni telefon. Chuck nie wierzy własnym uszom. Jest, żyje, Jason został odnaleziony.
Jednak kiedy ratownicy dowiadują się, w jakich okolicznościach znaleziono chłopca, stają jak wryci. Ekipy znalazły Jasona około 2 mil od jego domu, leżącego na kłodzie na malutkiej jakby wysepce na środku rzeki Tiger. Spał. Jak mógłby przejść tak wielki dystans w takim chłodzie i bez butów? Jak dostał się na środek rzeki? Nasuwało się tylko jedno słowo. Niemożliwe. Kilka chwil później Jason został przetransportowany z lasu helikopterem i umieszczony z powrotem w ramionach mamy, ponad 24 godziny po tym, jak zniknął. Trafił do szpitala regionalnego w Spartanburgu. Matka i babcia Bartona, Armenda Winson, płakały z radości. Chcę podziękować wszystkim, którzy go szukali, tak z głębi serca, powiedział Robert Winson, dziadek Jasona. Ich zaangażowanie w znalezienie naszego wnuka było błogosławieństwem dla mnie i mojej rodziny. Ta wspólnota ma szczęście, że składa się z takich mężczyzn i kobiet. Wright powiedział, że maluch został znaleziony przez jego zastępcę Jamie'ego Tate'a i Davida Foxa z Departamentu Zasobów Naturalnych. Wright przemycił w wypowiedzi coś, co tylko rozmnożyło pytania. Helikopter wydziału dwukrotnie przeleciał już nad rzeką. Tate i Fox przeszukali rzekę kajakami. Dziecka tam nie było. A gdyby było, to nikt nie miał wątpliwości, że jako 21-miesięczny mały człowiek Jason by tego nie przetrwał. To musi być cud bożonarodzeniowy, stwierdzili policjanci. Wright przypomniał przypadek równolatka Jasona, Williama Eschenbacha, który zniknął z rodzinnego podwórka 17 marca 2009 roku. Znaleziono go 2 dni później w rzece Tiger. Niestety nie było szczęśliwego zakończenia. Woda go pokonała. Jak udało się przetrwać Jasonowi? Te lasy są bardzo gęste, nie można nawet po nich swobodnie chodzić. Trudno sobie wyobrazić dziecko, które się tam znajduje, powiedział brygadier generał James Bart z II Brygady Gwardii Narodowej. Bóg się nim zajął, dodał. To jedna z wersji. Inni jednak nie wierzą w opatrzność. Uważają, że chłopiec wcale nie przeszedł 2 mil, nie przepłynął rzeki, by znaleźć się na wyspie. Sądzą, że ktoś go zabrał z domu w złych zamiarach, ale się rozmyślił, zmienił plany. Widząc helikoptery, które co chwila sprawdzają rzekę, wykorzystał czas, gdy akurat odleciały i umieścił malucha na piasku. Chwilę potem Jason został znaleziony. Następna wersja zakłada, że faktycznie szedł w górę rzeki, wpadł do wody, ale nic się nie stało. Został zniesiony na łachę. Ten scenariusz jednak wielu osobom wydaje się absurdalny. Cała doba na dotkliwym chłodzie, nawet mrozie, bez butów, 2 mile wędrówki przez las, upadek do wody tak szczęśliwy, że maluch nie ucierpiał i trafił akurat na wysepkę. Gdyby było to prawdą, trzeba byłoby to rozpatrywać tylko w kategorii cudu. Tylko czy można w nie wierzyć?
Jestem bardzo ciekawa, czy wy wierzycie. Kto uratował te dzieci? Komu można zawdzięczać ten happy end w jednym i w drugim przypadku? Sile wyższej, opatrzności, niebiosom, a może przypadkowi? Może nie stało się tu nic dziwnego? Ot po prostu zbiegi okoliczności, które to my chcemy interpretować jako cuda. Ocenę zostawiam wam. Uważam, że te historie mają w sobie coś niesamowitego. Są co prawda poruszające, emocjonujące, ale z drugiej strony zakończenie wszystko wynagradza. Czekam na wasze komentarze. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, zapraszając jak zwykle na Instagram, Facebooka, Spotify i SoundClouda. Dziękuję wam za wszystko, za to, że jesteście, za całą życzliwość, pomysłowość i chęci budowania tej naszej małej, szeptanej społeczności. Teraz już życzę wam zdrowia, ściskam was mocno i do usłyszenia.